Dzień dobry. Nazywam się Szymon Wąsowicz, jestem matematykiem. Na kanale swojego bloga Być Matematykiem umieściłem playlistę, którą nazwałem Matura rozgrzewka. Znajdują się tam filmy z rozwiązaniami zadań maturalnych z matematyki, zarówno na poziomie podstawowym, jak i rozszerzonym. Zapraszam do oglądania. Ostatnio rozwiązywałem zadania z próbnego egzaminu maturalnego zorganizowanego w kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku przez Centralną Komisję Egzaminacyjną, zarówno na poziomie podstawowym, jak i rozszerzonym. Poprzedni film zakończył tę serię i zakończył się zadaniem piętnastym na poziomie rozszerzonym, związanym z optymalizacją, związanym z maksymalizacją objętości szkieletu takiego prostopadłościanu. Oczywiście szczegóły znajdziecie w tym poprzednim filmie. Natomiast chciałem zwrócić uwagę na pewną sztuczkę rachunkową, która wystąpiła w rozwiązaniu tego zadania. Mianowicie mieliśmy tutaj funkcję v opisującą tę objętość, maksymalizowaliśmy tę funkcję za pomocą pochodnych. Natomiast chciałem zwrócić uwagę na pewien moment kończący rozwiązanie tego zadania, mianowicie jedenaście do kwadratu razy jedenaście, czyli jedenaście do potęgi trzeciej równa się tysiąc trzysta trzydzieści jeden. Gdy obejrzycie ten poprzedni filmik, to stwierdzicie, że ja tam bardzo szybko powiedziałem, że jedenaście do trzeciej potęgi jest tysiąc trzysta trzydzieści jeden. Czy ja to umiem na pamięć? Spróbujmy zobaczyć. Dlaczego jedenaście do potęgi trzeciej równa się tysiąc trzysta trzydzieści jeden? Zobaczmy, jedenaście jest równe dziesięć plus jeden. To spróbujmy podnieść jedenaście do kwadratu. Oczywiście wiemy, że to jest sto dwadzieścia jeden. jedenaście do kwadratu to jest dziesięć plus jeden do kwadratu. Czyli dziesięć kwadrat plus dwa razy dziesięć razy jeden plus jeden. I popatrzmy. dziesięć kwadrat to jest kolumna setek. dwa razy dziesięć to kolumna dziesiątek.
I kolumna jedności. Czyli mamy sto dwadzieścia jeden. jedenaście do trzeciej to dziesięć plus jeden do trzeciej. I według wzoru skróconego mnożenia mamy dziesięć do trzeciej plus trzy razy dziesięć do kwadratu razy jeden plus trzy razy dziesięć razy jeden do kwadratu i plus jeden. Więc mamy tutaj tysiące, setki, dziesiątki, jedności. Dlatego to jest tysiąc trzysta trzydzieści jeden. Ale tak naprawdę to ja tego tak nie liczę. Popatrzmy na trójkąt Pascala. Mamy jedynkę, obok niej tak w trójkącie napiszmy dwie jedynki. Dalej jeden, jeden i jeden to dwa i kończymy jedynką. Dalej może przesunę nieco na prawo ten trójkąt. Dalej jeden, jeden i dwa to jest trzy, jeden i dwa to jest trzy i jeden. Pójdźmy dalej. jeden, jeden i trzy to cztery, trzy i trzy to sześć, trzy i jeden to cztery i kończymy jedynką. No, kolejna linia tego trójkąta Pascala byłaby jeden, pięć, dziesięć, dziesięć, pięć, jeden i tak dalej. Więc jaka jest własność tego trójkąta Pascala? On po kolei zawiera współczynniki wzorów skróconego mnożenia. One się nazywają współczynnikami dwumianowymi wzorów skróconego mnożenia. No to popatrzmy. Tutaj mamy współczynniki do wzoru na a plus b do pierwszej. No czyli po prostu jeden razy a plus jeden razy b. Tutaj na a plus b do kwadratu. <clears throat> Po kolei a kwadrat plus dwa A B plus b kwadrat. jeden, dwa, jeden. Na a plus b do trzeciej.
A do trzeciej plus trzy a kwadrat b plus trzy a b kwadrat plus b do trzeciej. Kolejny na a plus b do czwartej. A do czwartej plus cztery a do trzeciej b plus sześć a kwadrat b kwadrat plus cztery a b do trzeciej plus b do czwartej. I ostatni na a plus b do piątej. W tej linii mogę nie zmieścić, ale napiszmy. A do piątej plus pięć a do czwartej b plus dziesięć a do trzeciej b kwadrat plus dziesięć a kwadrat b do trzeciej plus pięć a b do czwartej i plus b do piątej. I tak dalej. No więc y, po prostu widzę rzeczy, pamiętam te współczynniki dwumianowe, przynajmniej współczynniki dwumianowe na kwadrat. jeden, dwa, jeden, na sześcian jeden, trzy, trzy, jeden i na czwartą potęgę jeden, cztery, sześć, cztery, jeden. Y, po prostu to pamiętam. No więc podążając za ideą wzorów skróconego mnożenia, żeby policzyć odpowiednie potęgi jedenastki, to wystarczy zestawić te cyfry, bo mamy tutaj setkę, yy, kolumnę jedności, tutaj dziesiątek, tutaj setek i tak samo jedności, dziesiątki, setki, tysiące i tak dalej. Także widzimy, że jedenaście do kwadratu bezpośrednio przepisujemy sto dwadzieścia jeden. jedenaście do trzeciej to są te współczynniki dwumianowe na sześcian. jeden, trzy, trzy, jeden. No a ile jest jedenaście do czwartej? jeden, cztery, sześć, cztery, jeden. No więc y, oczywiście dalej te współczynniki dwumianowe już są y, równe dziesięć, a dalsze będą jeszcze wyższe, więc y, bezpośrednie zastosowanie tego triku rachunkowego no, jest niemożliwe. Więc wydawałoby się, że podniesienie jedenastu do potęgi czwartej i podanie w ciągu pół sekundy wyniku czternaście tysięcy sześćset czterdzieści jeden jest jakąś niebywałą zdolnością rachunkową. Nie. Po prostu polega to na pamiętaniu wzorów dwumianowych na czwartą potęgę. Tak samo na trzecią, tak samo na drugą. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do polubiania filmików, jeżeli oczywiście spodobały Wam się, i do oglądania wszystkich zawartych w moim kanale materiałów, a szczególnie filmów z playlisty Matura Rozgrzewka. Do zobaczenia w kolejnych filmach.